Nazywam się Joachim Zdanowicz, studiowałem na Politechnice Białostockiej na kierunku biotechnologia. Obroniłem pracę inżynierską. Tematem mojej pracy były badania fizykochemiczne i mikrobiologiczne herbicydów z grupy fenoksykwasów z wybranymi metalami. Praca polegała na zbadaniu właściwości fizykochemicznych kompleksów metali z herbicydami. Zastosowano w niej metody chemii analitycznej, takie jak spektrofotometria UV-Vis, spektroskopia w podczerwieni, spektroskopia Ramana, czy też termograwimetria. Uważam, że ten kierunek jest bardzo przyszłościowy. Umożliwia mi podjęcie dobrej pracy i za dobre pieniądze. Kierunek polecam jak najbardziej, jeżeli chodzi o przekaz dla studentów. Ten kierunek daje wielkie możliwości, jeżeli chodzi o przemysł, czy to chemiczny, czy to farmaceutyczny, czy to jakąś pracę związaną z pracą nad mikroorganizmami. Wszystko mamy poruszone na tych studiach. Wszystkiego się uczymy. Jeżeli chodzi o przyszłych studentów, to tak naprawdę mają tutaj szereg możliwości rozwoju. Jeżeli przyszli studenci lubią na przykład nauki biologiczne, mamy tutaj nauki biologiczne. Jeżeli studenci lubią nauki chemiczne, też to jest. Inżynieria genetyczna też jest. Jeżeli ktoś nie dostał się na medyka, nie ma się co załamywać, tylko trzeba iść na biotechnologię i walczyć dalej.